Witam wszystkich, tu KnivesPassion. Przyszła do mnie paczka z knives.pl. Nożyk kupiony na bazarku, kolejny. Mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku. W ogóle było tyle zamieszania, żeby to wszystko ogarnąć. Musiałem wyjąć kartę pamięci z telefonu, przełożyć do jakiegoś adaptera szybko, włożyć do kamery, bo zapomniałem karty pamięci, w ogóle nie jestem u siebie w domu, także ogólnie sporo zamieszania, więc przepraszam za jeżeli będę się mylił lub coś w tym stylu. Tak czy inaczej, w końcu zebrałem się i kupiłem sobie nożyk. Jest to, tak jak mówiłem, zakup z knives.pl. Owinięty w folię bąbelkową. Ok, to jeszcze też jest w folii. Powiem wam, że dobrać się do tego to będzie niezłe wyzwanie. Na pewno jest dobrze zapakowany. Jak do tej pory wszystkie zakupy właśnie na knives.pl, na bazarku tak zwanym, były naprawdę udane, nie mam nic do zarzucenia. W tym przypadku prawdopodobnie też tak będzie. Jak widzicie, jest to nożyk CRKT. Jest to firma, którą bardzo lubię, chociaż do tej pory nie miałem żadnego ich noża. W końcu się zebrałem i sobie go kupiłem. Stwierdziłem, że nie będę tak bardzo oklepany i nie kupię sobie CRKT M21 czy M16, bo to są chyba najbardziej popularne modele. I stwierdziłem, że kupię sobie coś, co będzie trochę bardziej ciekawe. Niekoniecznie popularne lub bardzo znane, ale ciekawe. Jak widzicie, nożyk oryginalnie kosztuje $60. Dolar teraz stoi koło 3 zł, więc byłoby to koło 180 zł. I chociaż w Polsce przeważnie te noże są trochę droższe niż na tych całych, wiecie, stronach. Nie ze wszystkimi modelami tak bywa, natomiast wiecie jak jest, u nas w Polsce przeważnie wszystko jest droższe. Zanim jeszcze pokażę Wam konkretnie, jaki to jest nożyk. W paczce dostajemy też, właściwie w kartoniku, dostajemy też sobie taki katalog, w którym znajdują się przeróżne produkty, noże, Tomahawk i różne inne bajery. Wow, ten katalog jest jeszcze większy, mamy tutaj praktycznie chyba wszystkie noże. Tyle jeżeli chodzi o te papiery. Wyciągamy nożyk. Z tego co było napisane, jest to nożyk nowy, więc nic nie powinno być na nim widać.
Ok. Jak widzicie, jest to CRKT, model Swindle. Nie mam zielonego pojęcia, czy tak to właśnie się wymawia. Pisze się w taki sposób. Swindle przez W. No i nożyk wygląda w ten sposób. Jest moim zdaniem idealnych wymiarów w porównaniu do Endurki. Endura w kieszeni trochę czasami może być duża, natomiast ten nożyk wydaje mi się, że jest genialny. Bardzo ciekawy klips. Do tego system IKBS, który polega na tym, że zamiast podkładek mamy łożyska kulkowe. Sprawdźmy, jak ten nożyk chodzi dość płynnie. Na pewno jeszcze troszkę się wyrobi. No i jak widzicie, jest to naprawdę genialne. Mamy fajny frame lock, rękojeść jest ze stali. Muszę sobie go troszkę wyczuć. Te krawędzie tutaj są dość fajne. A nożyk chodzi naprawdę zarąbiście gładko. Dałem za niego, nie wiem czy już wspominałem, okrągłe 200 zł plus 10 zł wysyłka. Nie jest to jakoś szczególnie drogo. Tym bardziej, że na stronie producenta, z tego co pamiętam, ten model nie kosztuje 60 dolarów, tylko 70 bodajże, czy coś koło tego. Możecie sobie sprawdzić, jeżeli chcecie. Nożyk naprawdę bardzo fajny, oryginalny, mający kilka patentów CRKT, czyli właśnie ten troszkę inny klips. Troszkę inny klips i oczywiście system IKBS. No cóż, teraz z mojej kieszeni wylatuje Endura, bo akurat przez całe wakacje jak do tej pory ze mną była. I wchodzi ten fajny maluszek. Jak będzie się sprawował, dowiecie się w recenzji, która prawdopodobnie pojawi się za około miesiąc, tak jak to przeważnie bywa. Chyba że coś po drodze jeszcze odkryję i będę chciał się z tym z wami podzielić. To właściwie tyle. Już niedługo, bo pewnie za dzień lub dwa, może trzy, nie wiem jak da radę Poczta Polska, przyjdzie do mnie jeszcze jedna paczka z też dość ciekawym przedmiotem, nie nożem, ale też naprawdę fajną rzeczą i prawdopodobnie też nagram unboxing. Także to wszystko, tak jak zawsze pamiętajcie, żeby wpaść na mojego Facebooka, lajkować, komentować, no i tak jak zawsze trzymajcie się.